Okej, możemy zaczynać. Podejście pierwsze. Samsung Galaxy Z Fold 4 i Z Flip 4.
<clears throat> Foldy Samsung nie są już nowością. To ikoniczne smartfony, które zmienią twoje codzienne nawyki. Zacznijmy od Galaxy Z Flip 4, naszego najbardziej kompaktowego folda. To brzmi ok? Nie za bardzo szepczę, co?
Stary, jest nieźle. Idźmy dalej.
Okej. Smuklejsze niż kiedykolwiek, pokryte matowym szkłem Galaxy Z Flip 4 dostępne są w czterech przyciągających wzrok kolorach. Pod tym kątem, tym też, pod każdym. Kieszonkowy design.
Powinno być kompaktowy.
Kompaktowy, tak. A co to znaczy? Jasne. A jeśli lubisz błyszczeć, to wybierz ulubione kolory spośród 75 kombinacji dostępnych w edycji Bespoke. Zewnętrzny ekran podąża cały czas za tobą, a jak go otworzysz, odkryjesz zupełnie nowy świat ekspresji z FlexCam.
Przerwijmy na moment. Wiesz, czym jest FlexCam?
No pewnie, oczywiście. Uwielbiam FlexCam. FlexCam jest super. Sorry, możesz powtórzyć?
Pozwól, że ci pokażę, będzie ci łatwiej. FlexCam daje ci swobodę wyrażania siebie. Od wideorozmów po filmy i selfie, nawet na zewnętrznym ekranie. Bez użycia rąk.
Okej, dzięki.
To lecimy dalej.
Wyświetl podgląd swojego selfie, na którym starczy miejsca dla każdego. Ujęcie za ujęciem, a wszystko to bez użycia rąk. FlexCam działa świetnie również na Instagramie. Uchwyć ulubione momenty z nowej perspektywy. Z góry lub z dołu. I akcja.
Okej, super. Krótka przerwa.
Z góry, z dołu i akcja.
Dobra, wracajmy do pracy.
Każdy kąt jest najlepszy z FlexCam. A do tego możesz przełączać się między ekranami, by złapać idealny widok. Ulepszona bateria w Galaxy Z Flip 4 da Ci energię na cały dzień, a z FlexCam nie musisz martwić się, że nocne filmy będą poruszone i niewyraźne. Po prostu chwyć Galaxy Z Flip 4 i wyraź siebie. Czas poznać Galaxy Z Fold 4, tytana produktywności. To najsmuklejszy fold z najszerszym ekranem zewnętrznym. Jest niesamowity.
Śmiało. Otwórz go, jeśli chcesz.
Okej. Otwórz go i doświadcz imponującego obrazu na ekranie o rozmiarze 7,6 cala z jeszcze mniej widoczną kamerą. Nie będziesz mógł oderwać wzroku.
Alex!
To jest świetne.
No jasne, że jest. Lećmy dalej.
Duży ekran gwarantuje pełen komfort w czasie grania.
Dostałaś link, który wysłałam?
Moment, już sprawdzam.
Z nowym paskiem zadań możesz płynnie przełączać się między aplikacjami albo jednym ruchem błyskawicznie otworzyć dwie naraz.
Wygląda super.
A może na trasie skoczymy do Rzymu?
Mhm. Sprawdzę połączenia. Okej, mam to.
Wielozadaniowy i szybki jak nigdy. Od pełnego ekranu do trybu Flex, również z aplikacjami. Wideorozmowa? Twórz notatki z rysikiem S Pen, a dzięki ochronie o stopniu IPX8 nie martw się o zalanie. Ultracienkie szkło...
Przeskoczyłeś część o procesorze. Nowy Snapdragon 8 Plus pierwszej generacji na urządzenia mobilne.
Snapdragon. Snapdragon.
To znaczy szybki.
Szybki, jasne, super, tak.
Dobra, następne ujęcie.
W środku technologia Ultra Thin Glass, na zewnątrz lotniczej klasy ramka Armor Aluminium i nasze najmocniejsze szkło Corning Gorilla Glass Victus Plus. To nasze najbardziej wytrzymałe foldy. Osiągnij więcej z Galaxy Z Fold 4. Otwórz się na nowy świat ekspresji z Galaxy Z Flip 4.
Dobra robota, mamy to.
Super.
Dzięki.
A mógłbym zabrać je ze sobą? Nie? Szkoda.